Nie myśl o niebieskich niedźwiedziach wiszących na drzewie. To jedno z pierwszych ćwiczeń na psychologii, które pokazuje, że żeby o czymś nie myśleć, musimy o tym pomyśleć. Nie da się nie myśleć o niebieskich niedźwiedziach. Musisz sobie stworzyć obraz niebieskich niedźwiedzi w swojej wyobraźni, zawiesić je na drzewie i teraz zrobić coś, żeby o nich nie myśleć. Choć właśnie o nich pomyślałeś. I żeby o tym nie myśleć, trzeba przekierować uwagę na co innego. Czyli odwracanie uwagi, myślenie o czymś innym powoduje, że przestajemy myśleć o niedźwiedziach. To jest jedno z takich łatwiejszych i bardziej popularnych ćwiczeń psychologicznych. Ale jeśli interesuje Cię to, jak funkcjonuje człowiek, jakie występują zaburzenia, jak jego przeszłość wpływa na teraźniejszość i przyszłość jego w podejmowaniu decyzji, możesz posłuchać tego, co mam do powiedzenia. Mówię o zaburzeniach osobowości typu borderline, zaburzeniach narcystycznych czy o spektrum autyzmu.